Dziś ugotujemy rosół. Jest to zupa staropolska, jest to wywar warzywno-mięsny i ja uwielbiam, uwielbiam naprawdę rosół. Można go spożywać samego, a można też dodawać jako baza do innych potraw. Tutaj mam wołowinkę, mam korpusy z kurczaków. No nie używam kury, po prostu nie dostałem. Ale to mięsko, z którego będziemy gotować, naprawdę, uwierzcie mi, wystarczy. Rosołek będzie, jak ja to mówię, konkursowy. Jest wiele szkół, które jedni mówią, żeby wrzucać do zimnej wody mięso, inni mówią do gorącej. Ja uważam, że powinno się wrzucać do wrzątku. I tutaj mam wołowinkę umytą i wrzucamy do wrzątku. Jak masz duży garnek, pamiętaj zawsze, obojętnie w sumie jaki garnek, wody zawsze daj do połowy, dlatego że jak dasz później warzywa i dasz mięsko, to i tak tej wody będziesz miał za dużo. Do tego mięska dorzucamy, tu mam ziele angielskie, mam liść laurowy, to tak 4 listki, tu jest gdzieś z 8 kulek ziela angielskiego i pieprz. Pieprz, pamiętaj, daj ziarnisty. Nie dawaj mielonego pieprzu do rosołu, dlatego że zrobi ci się mętny od razu. I tego pieprzu, no tak musisz sam wiedzieć, jak tutaj na taki 6-litrowy garnek dałem jakieś 8-9 kuleczek pieprzu. I sól. Sól też możesz dać od razu 2 łyżki. Dwie takie małe łyżeczki do herbaty.
A później stopniowo smakować i dodawać ewentualnie.
A później tak, stopniowo smakować i dodawać. Teraz poczekamy, aż się to wszystko zagotuje, zacznie się gotować. Zmniejszymy, bardzo ważne, zmniejszymy ogień pod garnkiem, tak żeby był na minimalnym i dodamy warzywka.
A jakie warzywa do rosołu?
Korzeń pietruszki, seler, marchew, por. Por damy tą część taką, tą zieloną, tą białą zostawimy na surówkę, a tutaj tak utniemy i damy tą część.
Tą część.
I cebulę. A makaron będziemy gotować oczywiście osobno. Zobacz, teraz zmniejszamy, bo zaczęło się gotować na minimum i trzeba zebrać tą pianę z rosołu. Dokładnie zbierz, żeby nie był mętny. I tak na dwójeczkę, trójeczkę. Tak to ma tylko bardzo, bardzo, bardzo tak powoli się gotować rosołek. Tak, teraz wrzucamy warzywka do rosołu. Najpierw je umyj oczywiście, <laughs> ale to jest oczywista oczywistość. Widzisz, i wody jest coraz więcej. Im więcej wrzucamy, tym więcej jest tej wody w tym garnku. I teraz dolejmy do pełna. Kiedyś gotowało się bardzo, bardzo, bardzo długo ten rosół.
Na wolnym ogniu.
Teraz na wolnym ogniu. Teraz też gotuje się na wolnym ogniu, bo chodzi o to, żeby wygotować te wszystkie właściwości i z mięsa, i z warzyw.
Żeby się wydobyły.
Ale myślę, że około 2 godzin jest wystarczająco, żeby gotować rosołek. To jest taka zupa, bulion, rosół to jest taka zupa, gdzie naprawdę potrzebuje czasu. Ale ten smak i aromat zapłaci ci za to, że poświęciłeś trochę więcej czasu.
Tak, i cebulkę też już. Rosołek się gotuje. Zobaczcie, znowu trzeba zebrać. Co jakiś czas po prostu tą pianę trzeba zebrać. Wtedy będziesz miał klarowny, pyszny rosołek. I zobacz, jak pomału się gotuje. Ledwo, ledwo.
I tak ma być.
I tak ma być, taki mały ogień po prostu, tak powoli ma się gotować.
I wtedy najlepsze te składniki odżywcze się z niego wydobywają, zarówno z warzyw, jak i z mięsa.
Tak, dokładnie tak.
Chcemy podarować Ci prezent. Darmowy e-book w formie listy. Listy 14 zdrowych obiadów dla całej rodziny. Pomoże Ci on stworzyć smaczne i pełnowartościowe posiłki, które z pewnością zachwycą całą Twoją rodzinę. Znajdziesz w nim 14 obiadów. Pobierz koniecznie teraz nasz darmowy e-book i rozpocznij kulinarne przygody. Link do tego e-booka znajdziesz w opisie tego filmu.
Rosołek mamy gotowy. Proszę, jest ładny, klarowny. Do smaku już musisz sam doprawić, czy chcesz Maggi, czy więcej soli, mniej soli, to już po prostu... Ja mówię zawsze, że przyprawy są na stole i każdy według własnego gustu, własnego uznania może sobie doprawić. Marchewka z pietruszeczką. Proszę bardzo. I pyszny rosołek. Rosół gotowaliśmy ponad 2 godziny, jakieś 2 godziny 20 minut. Na mięsie takim z kurczaka i z wołowinki, z warzywkami. Jak Ci smakuje? Jak podoba Ci się ten kanał? Daj lajka, zasubskrybuj. I ja ze swojej strony miłych wrażeń smakowych. <laughs> Do zobaczenia w następnym odcinku. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest kanał Małgorzaty Kryger, na który serdecznie zapraszam. Link do tego kanału znajdziesz w opisie tego filmu. Zasubskrybuj koniecznie.